Wierzymy w, wierzymy w nią za sprawą szeregu scenariuszy, które są wszyte w filmy, wszyte w literaturę. Myślimy o miłości jako czymś, co istnieje, czymś, co y, niezależnie od nas trafia nas jak grom z jasnego nieba, co po prostu jest y, faktem, który musi nas dotknąć. Tymczasem ta instytucja przestaje najzwyczajniej w świecie działać w świecie, który się mocno dzisiaj zmienił. Ona była dobra na lata sześćdziesiąte dwudziestego wieku, siedemdziesiąte i może jeszcze osiemdziesiąte. Ja nadal, przyznam się bez bicia, z przyjemnością oglądam Cztery Wesela i Pogrzeb czy Notting Hill, które właśnie ten, ten scenariusz, klasyczny scenariusz romantyczny przedstawiają.
Tak, tak.
No nie wiem, dzisiejszym dwudziestokilkulatkom na przykład, kiedy ich zapytać w badaniach socjologicznych, bardzo trudno wyobrazić sobie czy pojąć, jak można było kogoś spotkać, kogoś do pary bez aplikacji, nie, randkowych. Mało tego, jak za pomocą aplikacji kogoś rozpoznajemy, chcemy z nim iść na tak zwaną randkę, czy z nią, no to wiemy wszystko praktycznie o tej osobie, ponieważ ściągamy informacje ze wszystkich portali społecznościowych i pryska nam tajemnica miłości. To znaczy grom z jasnego nieba w takich okolicznościach, mówiąc zupełnie wprost, jest absolutnie niemożliwy.